Siema widzowie, dzisiaj wam opowiem straszną historię i ten kot za mną to żaden przypadek. Dzisiaj wam opowiem historię, jak kot zabrał mój kanał. Bum. Siedziałem sobie normalnie na krześle, kiedy jakiś kot do mnie przybiegł i powiedział, czy chce darmowego banana. Ej, chcesz darmowego banana? No oczywiście, że chcę. To masz. Zjadłem banana. To był zatruty banan. Zapytacie, jak jeszcze żyję. Nie wiecie, że minionki są nieśmiertelne? Dobra, więc zobaczymy, co ten kot robi z moim kanałem. Wy będziecie widzieć z jego kamerki, bo będzie nagrywać. Ale ja będę tutaj sobie patrzał, co on robi. Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z przeglądania Google Grafika. A jak to się włącza? Co on ma tu postawione? Nie da się, czekajcie, włączę Google Grafika. Dobra, znalazłem to, więc trzeba pomniejszyć kamerkę, bo tak on to robi. Zobaczcie, to jest kot w Brawl Stars. Będzie taki kot w Brawl Stars. Będzie legendarnym kotem. Widzicie? Legendarny kot w Brawl Stars. A mówili, że będzie bardzo rzadki. To się bardzo mylili, bo jest legendarny. Co to jest? To nie jest kot w Brawl Stars. To jest kot w Brawl Stars. Zobaczcie, To Brawl Stars. Ale fajnie. Widzowie, ja nie wiem, co on tam robi. Dlaczego on szuka zdjęcia kita? Przecież każdy już wie, że będzie kot w Brawl Stars. Jeszcze znajdę inne koty w grach, żeby wam pokazać. A czekajcie, pokażę wam mojego brata. O, zobaczcie. Zobaczcie, to ja. O, to jest mój brat, szary kot. Ja jestem długi kot. To jest szary kot. I jeszcze mam młodszego brata, on jest taki krótszy. Bo jeszcze jest różowa siostra moja, różowy kot. O, a jeszcze jest niski kot, ale go nie mogę znaleźć. No więc mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zostawcie, zostawić obserwacji i serduszka i no. Papa. Co on gada, jakie serduszka i obserwacji? To jest YouTube, a nie to inne. Ta podróba YouTube Shorts. Dobra, ja nie wiem, co on robi na moim kanale. Może jutro się poprawi. Muszę się schować, bo mnie znajdzie. I no. Widzowie, właśnie jestem w mojej kryjówce. Mój kolega mi powiedział, że jak nagrywał muzykę do moich filmików, to zobaczył długiego kota. I ja właśnie nie widziałem go, ale potem sobie siedziałem na krześle i go tam nie było, więc ja nie wiem, gdzie on był, ale potem już się skończyła muzyczka. No, więc zobaczcie.